Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Switecznego Survivalu. Niestety nie mamy jeszcze Patrycji w naszym składzie, ale mam nadzieję, że od kolejnego odcinka to się zmieni. No i dzisiaj, tak jak planowaliśmy w poprzednim odcinku, lecimy, w... tu mamy, dokończyliśmy schody i lecimy, będziemy się wkopywać w tamtą górę i tam będzie nasza chata. Tu mamy taką, wybudowałem sobie prostą budę dla psa, ale niestety chyba mi uciekł. Eee... <laughs> No i mamy jednego widza, jest nim Kuczys.
Siema wszystkim, witam serdecznie.
E, czekaj, odkopiemy psa, może tam jeszcze siedzi.
Nie mam siekiery, ale pomógłbym.
Dzień dobry!
O!
<laughs>
Witam wszystkich. Dobra.
No i to taka forma bonusowa, e, że nagrywam sobie po prostu z Amokiem, tak, tak sobie po kumplosku.
Gadający pies.
<laughs> No i dzisiaj, jak już powiedziałem, że mamy plan tam, więc tu trzeba zrobić taką mo taki most.
Pelos.
No dobra, no to zaczynamy murzynić, ale ten most ma być tam naprzeciwko, tak?
Tak, e...
Most.
czekaj, czekaj.
Ło! Spadłem.
Ło, moje drewno spadło! Kurwa. <laughs>
Pip! <laughs> I tak to wyciszę. Dobra.
<laughs>
Tu ma być tak prosto, znaczy, wiecie.
Ty, bo jeszcze go, wiesz, jeszcze go tam zamknął za niecenzuralne słownictwo.
Poczekaj, poczekaj, tak jest prosto.
Dobra, pójdę schodami, co mi tam.
Raz, dwa, trzy. Fuck, trzeba będzie dobudowywać z jednej strony. Czekaj, tak?
Dobra.
Nie, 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 poczekaj, weź, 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 stój. Czekaj.
Wy, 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 wy.
To trzeba rozwalić.
Daj mi sikierkę.
Czekaj, teraz jest dobrze, dwa i dwa.
Sikierkę daj.
O, teraz jest idealnie wręcz. Nie, tak?
Daj kogoś łopatę.
Nie.
Albo łopato siekierę. Albo siekierę.
Poczekaj, stój.
Gdzie masz zgrzynkę?
Mam, macie skrzynki?
Nie mam skrzynki.
Ktoś własną skrzynkę? Dobra, to ja dorobię.
Zawsze Patrycja <gasps> chciała mieć skrzynkę, ale...
Nie ma drewna.
Ale ja nie pozwoliłem jej na taki wydatek niestety.
Czekaj, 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 czekaj. Pa.
Ty robisz? Ja robię? Nie wiem.
Ja już zrobiłem. O.
Okej.
Poczekaj.
Boże, jakie te
Dawać mi drewno.
Po co wam skrzynka?
skrzynki są brzydkie.
No nie wiem.
O tak. A tak zrobiłem.
Amok chciał.
Patrz, ładnie, ładnie wygląda.
Dobra, to wsta... Albo dobra, wungiel to ja tu sobie włożę.
Patrz, estetycznie, estetycznie.
Wyjebanie.
No kurde, nie przeklinaj, bo nie chcę mi się tego...
Ty patrz, takie ładnie. <laughs>
<laughs> Dobra, to ostatni raz.
Ui, o kurde! Nie, prawie spadłem. Dobra.
Dobra, teraz będzie git. Czekaj.
Drewno ci spadło.
Poczekaj, poczekaj.
Git, ma... Git majonez. Co ty chcesz tu zrobić?
Nie.
A most.
Płotek może zrób.
Ty czekaj, żeby tak na, śro... na środku było.
No jest na środku.
Ja...
Ale nie tego, tylko żeby góry był na...
Ja sobie idę.
Żeby most był na środku góry. Czujesz?
Żeby góra była na środku mostu, czy jak to ma być?
Teraz tak jest dobrze.
Nie, most na środku góry.
Czekaj, ja...
Czy nie?
Ja se, szcze... ja se szczelę kilofa.
Dobra, to ja sobie szczelę ściekerę.
Ty. Dobra, ja idę.
Dwa.
Ja idę coś, ja idę coś powykopywać, wybywać.
Chłop
Węgiel.
Uuu.
karetka jedzie.
O, jajko! Na pewno nie umie. Umie cisza jak makiem zasiał.
Nie, my też nie jest.
Ty, weź mi podrzuć.
Nie, piękne gwiazdy wchodzą.
Dobra.
Ej, weź, weź mi rzuć sikierkę.
Ja chcę walczyć do końca.
Ej, rzuć mi sikierkę z góry. <laughs> Mi się nie chce wchodzić na górę.
Dobra, to ja sobie po... wykopuję wungiel.
Łapaj!
Rzuć mi siekierę. O, dzięki.
No rzuciłem, gościu.
Kompletnie nie wiem, po co nam wungiel, ale sobie wykopuję.
Dzięki. Dzięki.
Dobrze jest, poczekaj.
Pościna, pości, pościnam drzewo.
Kurczę.
O, dziękuję za węgiel, bardzo się przyda.
Dzidzi, dzięki.
Mój! Jest chociaż.
Nie no, chyba cię boli coś.
Dobra.
Ej, ciągle mi się zapomina, że tu nie ma Optifine'a.
Kurde, węgla, kop węgla.
<laughs>
O, poczekaj.
I tak klikam kontrol.
Tu będzie, okej, tu będzie taki most.
Tu będzie kopalnia wungla od dzisiaj.
Most.
Przy twoim moście.
Dobra, piękny most. Czekaj, teraz jeszcze tutaj pierdyknę. O, takie cudo, o.
Jakie? Nie widzę. Aha, ło. Szalejesz. Nie lepiej tam płotek postawić?
Płotek.
Płot, płotek jest dla frajerów.
Ty, dobry pomysł, ty, dziadygo jedna. Ty, Amok, gdzie ty jesteś?
Ścinam drzewno.
Po co nam drewno? Mamy full drewno, nazbierałem przed odcinkiem.
Ta, nazbierałeś.
Kurde.
<laughs>
No nazbierałem, no, gościu. Serio.
A czy to zbieranie było pod przyciskiem E?
Jakim E?
<laughs> Ty mnie tutaj nie oszukuj.
Nie zaczaruj łatu.
<laughs> What the fuck? Poczekaj, bo nie mam na ciebie dla łóżko, więc musisz wyjść.
Macie coś do jedzenia?
Ja se sam zaraz skołuję. Ty, ja schodzę do kopalni.
Kurde, Amok, wracaj tu nam pomagaj.
O, tu jest spawner! Nie, dobra, wracam. Mam nadzieję, że to nie jest tryb hardcore.
Ej, Skillek, masz coś do jedzenia, czy mam świnię sobie? Tak jest.
Ej, to, to jest tryb hardcore.
Czekaj. Ej, ej, weź Amok wyjdź, albo ty. Nie, ty, Amok wyjdź na chwilę, się prześpimy tylko.
Prześpicie się, wiesz jak to zrozumiało?
Ej, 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 gościu, chodź.
Dobra, to ja wychodzę.
Nie, bo Amok jest daleko.
Dobra, dobra.
Dobra, to ja się wy... disconnectnę. No dawaj.
Dobra. O, śpisz już?
Śpię już.
Dobra, okej, już możesz wbijać.
No, ja myślałem, że was troluję i sobie wbiję. Wcześniej.
Dajesz mi coś do jedzenia.
Lolz.
Nie mam nic do jedzenia, co ty chcesz? Taka spoko.
Nie masz nic do jedzenia. Rzucasz boczkami.
To nie lodówka.
Czy inny.
Co ty sobie wyobrażasz, że ja będę tolerował takie zachowanie? Co ty sobie wyobrażasz? Ha? To nie...
Co ty sobie myślisz?
Poczekaj, bo muszę teraz drewno skopać na tłuste.
O, mówi nie ścinaj drewna, a ma cały ten...
Dobra, zrobię wam pochodnie. Co, macał?
Nie ścinaj drewna. Że ścinam tu.
Dirt mi, dirt mi się okazał, dirt mi się okazał.
Dirty się ukazał?
O.
Jak sam wiesz kto?
Światło.
Jak w Harrym Potterze?
Dirt. Czekaj, czekaj, czekaj. Jajko. <gasps> Jajko!
Ja mam dwa, nie wiem jak ty.
Nie no. Jak dwa. Też mam dwa. Nawet cztery mam teraz.
Ta? <laughs> To mutant jesteś.
<laughs>
<laughs>
To ja bym mi potrzeba węgiel, bo tam jest spawner. Mam na...
Wungiel to... Dobra, ja ci wungiel do pieca włożę.
Wungla to ma mam, mamy. Po co ty w ogóle poleciałeś do tej kopalni?
Tak.
Ja nie jestem w kopalni.
Ja se tu...
Ja tu, ja tu ścinam, chciałem powiedzieć, ścinam węgiel. Ja tu kopię, kopię węgiel.
Dobra, e, ty możesz już się wkopywać tam w górę. W górę się tak mniej więcej wkopuj.
O Jezu.
Będę ładnie robił.
Nie.
O Jezu, Jezu, murzyńska praca.
<laughs> Kopuj się. Czekaj, ja się powkopuję trochę głębiej.
Wkopuj się, co ty sobie wyobrażasz?
Wkopuję się głębiej.
Nasz niewolnik. <laughs> Skupuj się.
Bum.
Dobra, czekaj. Węgiel.
Czekaj, bo muzyka mnie denerwuje.
Nie mam nawet dirtu, ludzie, ale jestem biedny. Jestem najbiedniejszym murzynem.
Nie!
Czy murzynie za boczek. I inne.
Zoboczek. To jest dla ciebie...
Tak się dziwnie na mnie świnia patrzyła.
Boczek byś chciał. A. <laughs>
O. Ty. Wow!
W ogóle, co ja tu robię?
What the?
Jak ja się tu wkopuję?
Spadaj! Spadaj! Kurde.
Ja wiem, co ty tam robisz? Ja nie wiem, co ty tam robisz, wiesz?
Ty. To jest tryb hardcore, czy co to jest?
Po cichu.
Nie wiem, jaki to jest.
Survival pewnie.
Hardcore. <laughs> Hardcore. Jaki typ? Jak może być hardcore?
Co nie?
A, sorry, tu nie ma jeszcze trybu. <laughs> Dawno nie grałem w tą starą wersję.
On nie wie, jak to jest.
O. Dobra, czekaj, mam dwa chlebki. Sobie akurat zjem. Zaraz te...
Wiedziałem, że mi nie wystarczy. Haha, chwilę jeszcze brakuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba. Jeżeli nie umiem liczyć, to się pomyliłem, a jak umiem, to się nie
To ja będę...
Łup, łup, łup.
pomyliłem.
Ty się zawsze mylisz.
Co nie?
Czyli źle.
No wiem.
<laughs> Skillek zamula i się zawsze nie pomyli.
Uwaga!
Dobra, idę po jakieś mięso.
Uwaga, uwaga. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn.
Psa.
Nie pomyliłem się.
O, żel żelazo mam, żelazo. Nie, to jest, to jest amelinium.
Żula?
Bo...
A, myślałem, że żula mamy.
Tego nie pomalujesz.
Nie, to jest lapis, to jest lapis, lapis dla żuli.
No, dokładnie.
<laughs>
Dla żuli.
Nie, kilof mi się skończył.
Wracaj i nam tu pomagaj.
Dobra, ja tam zrobię parę kamiennych kilofów i się...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurde. Trochę będzie jak wiecie, wiecie u kogo. Tak wiecie, góra i tak dalej.
No what the f...
O Boże. Ale on nie żyje.
Ale on wróci.
<laughs> Ta wróci. Nie, może...
Ale, ale pamiętajcie, że nie mówimy dokładnie o kogo, więc nie możecie mnie osądzić o prawa autorskie. Nawet jeżeli by jakieś były.
Łombo... Łombo srombo.
<laughs>
<laughs> Nie, nie powiedziałem tego, a więc nie, też nie możecie go osądzić. Nie.
Poczekaj, ja tu już zacznę kopywać.
Znaczy, ja powiedziałem, tylko że powiedziałem w innym słowoznaczeniu.
Bo tu widzę, że ten nie ogarnia. Nic nie.
To.
Jak to nie ogarniam? Ja kopię.
No to...
To ja mam diaksy.
Czuję wenę kopania. Masz diaksy?
A, wiedziałem, że zareagujecie.
No pieprzy głupotę, a ty mu wierzysz jak...
Nie, nie mam. Mam, czar mam czarne diaksy. Wy węgiel.
Kurwa, nie mam dirtu. Sorry.
Robimy...
Pip!
Sorry!
Nie no. On jest bardzo, on jest bardzo podatny na przekleństwo.
Mam dirt, los. Tak widać.
On jest bardzo zdemoralizowanym człowiekiem. Nie powinien w ogóle istnieć w życiu codziennym.
W styczni... W styczni... W stoczni się urodził. W stoczni gdańskiej.
<laughs>
Czekaj, odsuń się, odsuń się, kuczy.
Jezus Maria, mów od razu.
Odsuń się, kucu.
Chcecie kupić... Chcecie kupić węgiel?
Ja chcę kupić...
Jedyne dwa złote S M S-em.
Będę mówił na ciebie, kucu.
Chyba cię boli coś. jedenaście zeta poszło jak torenty. <laughs> Za torenty.
<laughs>
Pirate Bay. Lol.
Dobra, poczekaj.
Oszukali mnie.
Okej, tu będzie się wchodzić i pięknie. Okej.
To co ty... Go, y, ten.
Ej, Amok, masz trochę drewna, ale takiego prze- nieprzerobionego?
Nieprzerobiony jest chyba w piecu.
Mam takiego... Mam taki, mam taki niedorobiony.
Jak nieprzerobione jest w piecu?
Nie wiem, nie ma. <laughs>
Chcecie kobl?
No to to ty pieprzysz głupoty, maślaku.
Mam, mam dużo cobblestone'a.
Nabieram cię. Nabieram.
Cobblestone'a masz dużo?
Kumpelstone.
O.
Jo.
Dziękuję, dobra. O, dwie, dwa schabowe.
Dobra. Idę sobie zrobić miecza.
Um.
I będę jadł schabowego.
Nie. Chciałem to samo powiedzieć, ale wiesz. Boję się, że zaraz cię ktoś osądzi o prawa autorskie.
<laughs>
Nikt nic się nie obrazi, przecież pingwinem gadaliśmy.
Nie, powiedz. Jem bułkę. <laughs>
<laughs> Rozumiem?
Jem kanapkę z, z tym.
Za serem.
Nie, czekaj. Jem hamburgera! Hamburger! <laughs>
<laughs> Niam, niam, niam. Lul, jak tu ciemno.
Jeżeli nie wiecie o co chodzi, to mi chodzi o pin pingwina i koleś jakiś nagrał tam jem bułkę, a pingwin nagrał jem schabowego i się brechtaliśmy z tego e, za mokiem i ja sobie e,
Ale zajmowałeś?
A, a teraz ludzie, a teraz ludzie myślą, what the f...
wymyśliłem, że nagram.
O co mu chodzi?
<laughs> Dobra, już nie mówię.
<laughs> Łup, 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 łup. Łup, łup.
Dobra, chcę ładnie ozdobić tą piękną hacjentę
Czemu ty tam
Mam,
normalnie.
gwałcisz te,
Jak
mam trzy
gwałcisz świnie?
Peter Sik.
schabowe. Kto podskoczy?
Ten świ...
Ja się
Psa.
Ten świnie gwałci.
napieprzę, jak księciuniu delikatesik.
Zrób teraz takiego mocnego jebacza, takiego długi film.
Co?
<laughs> Taki, nie wiem, pięćdziesiąt minut.
Co ty pieprzysz?
Na jakimś jebaczu. Chyba mu czegoś brakuje.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, chodzi mi o taki długi filmik.
Po co?
Nie, dobra.
Kurde, jak ja nie lubię tej wersji, wersji Minecrafta. Która pierwszy.
Też nie lubię.
Jak możesz tak w ogóle mówić, co?
Jest. Znaczy...
Nie wiem.
Matka cię nie kocha?
Minecraft, wideo recenzja.
Bozia mnie opuściła. Czekaj, może tutaj też drewno postawię.
Widać właśnie po tym zachowaniu i przeklinaniu.
Tu, tu, tu.
Nie, tu nie ma biegania. Lol. Nie ma takiego bicia. Co to ma być?
W ogóle amok.
<laughs> Co?
Sakra.
Dlaczego mi...
Co?
O nie.
Co masakra? Piłą mechaniczną.
Co chcesz?
What the fuck?
Ja tu się ładnie wyrażam.
E, wiecie co, w ogóle sobie teraz zupdate'owałem Frapsa i on mi teraz nie dzieli na party, tylko mam cały, że na przykład jak film zajmuje dwanaście minut, to on automatycznie ma dwanaście minut, chociaż wolałem tamtą starą wersję.
Ty, te kozy...
Co?
Oj, oj, kozy.
Jesteś Bogiem.
Owce nie mają tego. Wełny. Lol.
Owce nie mają wełny?
O, mo, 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 mo.
Wiem. O.
Zjadłem schabowego.
Pieprz, stary, owce nie mają wełny.
Cześć, patu. Skin, skin, skin patusi.
Jak chcesz schabowego, to jest, jest, jest w piecu.
Jem.
Obiad jest w piecu.
Cooked pork chop.
A ja jem drewno, które do mnie spada z nieba.
Zium.
Lol, nie no.
Dlaczego nie zbieracie dirtu?
Do przy...
Nienawidzę tych dirtu.
Przyzwyczaiłem się do tego kontrola. Czekaj, ja mam cub cublestona.
Dobra, to ja sobie idę pociąć drewno.
Pociumciać drewno i...
<laughs> Idziesz się pociąć.
<laughs> On idzie pociumciać drewno. <laughs> Idź tam, pociumciaj je.
Idę rozwalić swoją psychikę do końca.
O Boże.
Hopsa.
Idę, idę.
Pociumciaj drewno, taki mmm, pyszny cobblestone.
Hopsa, końca. Tak, ty mi...
What the f... O to ty!
Ty mi tutaj gadasz, a sam ciumciasz. Widzę.
No ciumcia ma teraz krowę. I mi dała skórę swoją, widzisz?
Co chwilę.
Daj mi skórę.
Daj mi skórę, daj.
Zrobię sobie na futerał na komórę.
<laughs> Amok ma skina jak Rambo, prawda?
Prawda.
Mój skin jest wyrąbisty.
Ma skina Rambo.
Uh!
Rambo.
Patrz, patrz, patrz. I the tiger. Kurde, szkoda, że się nie da położyć.
Hopsa, hopsa.
<laughs> Co ty pieprz? Czekaj, teraz
Nie
Dobra, jak,
muszę
słyszałeś tej piosenki?
jak jesteś taki...
Nie słyszałeś tej piosenki.
Nie. Jak jesteś taki wirom,
Poczekaj.
Kurde, P V P wyłączony, chciałem cię zarąbać, no, bym cię strollował.
wyrąbisty. <laughs>
A, widzisz, Patusia nie pozwala. Bo jakiś Krzysztof je ulał ciągle.
Dobra, pobawię się.
<laughs> Trolling.
<laughs>
Uff. Dobra, pobawiłem się już troszeczkę skóra.
Weź, będziesz mi później oddawał w, na tu w pork chopach.
W naturze.
<laughs>
Chodź wrąbno.
No weź, ja tam kopałem, a ty mnie zepchnąłeś.
Kurde!
Po prostu mam ile?
Po co łazisz tu?
dziewięćdziesiąt F P S-ów, tak? Nie, teraz zmniejsza mi się, what the fuck.
Nie.
Ej no!
Co ty robisz?
<laughs>
<laughs> No ty.
Ej no weź Amok odsuń.
Ja pierdzie.
Czekaj, bo ja tam idę zebrać to drzewno.
Tak, ja ci radzę uciekać, ja tam po ciebie idę.
Wow. Nie.
Czekaj. Oho, Friday.
Owca, ratuj mnie, ratuj mnie.
Już jestem w połowie drogi.
Ratuj mnie.
Dobra, okej, teraz będzie ładnie.
Moja miła, o, jest.
No prawie zdechłem.
U, Amok znowu musisz czekać, bo już długo ten odcinek trwa chyba. A nic to prawie nie...
Podzielisz go. Podzieli, podzielisz go na dwa party. Będziemy mieli co oglądać. Nie, ja ci mówię, zrób taki długi odcinek, pięćdziesiąt minut.
Ta, u... Tak!
Teraz?
Zaraz, chyba specjał, chyba specjał zrobię na sto tysięcy, na tysiąc widzów, jak już dobiłem.
No to właśnie, taki właśnie, prawda.
To masz tysiąc widzów, nie
Ale nie teraz na pewno, bo teraz czasu nie mam.
No teraz.
Teraz, teraz, to wszystko byś chciał teraz, teraz.
Nagrywać serię fabularną teraz, nagrywać, nie wiem, hardkorową serię teraz. Wszystko teraz.
<laughs> Ja wolę wszystko pozałatwiać teraz.
Idź się powieś. Teraz.
I się powiedzieć.
<laughs>
Ja.
Dopiero zrozumiał. <laughs>
Idź się powieś, Amok, teraz.
Daleko? <laughs> Kurde. Nie! Nie! Chamie, oddawaj mój kilo. Znaczy...
Do mnie?
Nie ma kurczaków.
Czekaj, bo miałem coś zrobić.
Nie ma kurczaków.
Grzyb.
O, fraj.
Zrobimy świąte... świątynię schizo...
Nie spychaj mnie.
schizowego grzyba?
Co ty powiedziałeś? Masz wielkiego grzyba?
No, mam grzyba. Zrobi... Zrobimy mu świątynię? <laughs>
<laughs> Kurde. Chciałem go trollnąć, ale mi się nie udało.
Coś ci się nie udało.
Zróbmy Amokowi świątynię, bo to taki już w ogóle grzyb jest na maksa.
O.
Czekaj.
Idź grzybie.
Ty!
Amok to ty.
Nie da się pochodni kłaść na płotkach, kurde. Nie ta wersja, nie ta wersja Minecraft.
Jak to się nie da? O Jezu, ta wersja to już w ogóle mnie zaczyna rozwalać.
Mine, Minecraft.
Co? To jest najlepsza Minecrafta wersja, jaka może być.
Ojej. Weź, nie przeginaj.
Ta.
Się odwal.
Chyba najlepsza słowa w znaczeniu podbugowana.
Tak.
Nieulepszona.
Podbugowana to ty jesteś.
<laughs>
<laughs>
A ten ze skinem Patysi to też niezły koleś.
No nie no, ludzie. Poka y, pokażę wam na moim kanale tylko niestety plecy, bo nie mam ten. Wow.
To pokażemy ci, nie wiem, nie, nie będzie wersji tego Amoka. Ale poczekajcie, robię na chwilę cięcie, aby ogarnąć coś, czekajcie.
Nie będzie. Moja by była, gdyby...
No dobra, ale ty robisz te cięcia, a ja dalej nagrywam. Wstawię to na mój kanał i masz przesrane.
A po co ty to nagrywasz? Na serio ty to nagrywasz?
Co?
Kurczę.
Na serio ty to nagrywasz?
Na serio to nagrywam?
Czekaj, zobaczymy.
<laughs>
Oh my god, nie podzielił mi i to zajmuje siedemnaście minut już.
No to dawaj, dawaj takiego trzydziestominutowo.
Ta, no nie gadaj.
Przynajmniej.
Nie, teraz będziemy kończyć już.
Za, za przynajmniej trzydzieści minut.
O Boże, o Boże.
Czemu nie?
O Boże, o Boże, o Boże.
Nie, nie teraz, ja czasu nie mam, stary.
No da, dawaj jeszcze z dziesięć minut nagramy.
O, to teraz, to teraz, nie teraz.
O Jezu!
Nie, nagramy jeszcze z cztery minuty i później idziemy. Czekaj.
Dobra, spoko.
Ty, a ty jesteś...
Dobra, trzy, cztery.
A ty jest...
Okej, i już jesteśmy z powrotem. Ten odcinek trwa siedemnaście minut, więc ja tu skończę, tylko jakoś tam podłogę zrobię. Później oczywiście zrobimy to lepiej. Znaczy zrobię to lepiej po prostu, tylko teraz tak na szybko.
Ty wszystko, ty wszystko psujesz.
Tu na szybko wykopiemy jeszcze to.
Zro, zrobię to lepiej. A ko, ty, walnijmy tu jakiś taki fajny kominek.
Ta, obraz.
No stary, to wszystko będzie.
Telewizor, lodówkę.
A masz netherracka? Nie masz netherracka.
Nie mam.
Nie mam obsydianu, nie mam diaksów.
A ma...
Nie mam diaksów na kredyt.
Idziemy po...
Weź mi tutaj to podłogę tak ładnie jeszcze.
Idziemy po Emerald? Idziemy po Emerald? jeden pięć.
Ej, oteguj mi tak ładnie podłogę.
O, tu, ej patrz, tu wygląda prosto, że jest, a tu już nie. <laughs> To tam
Aleś ty.
Gdzie, gdzie prosto?
się trzeba kopać.
Geniusz.
No tutaj patrz, tu wygląda, że o, teraz jest prosto pięknie. Okej.
Patrz, jestem hard... Jestem hardcorem, kopię pod sobą.
Nie, bo do lawy wpadniesz.
Tak, na tym
Oglądałem film Buraczka, jak zdobył chyba tyle diamentów i wpadł do lawy, bo kopał pod sobą. To mnie rozwaliło.
What the? Jak, jak...
Ej, dlaczego tu jest miliard yy, yy, rodziny?
What the fuck?
Twoje, twojej rodziny?
Ej, czemu ty to Amok spawnowałeś? Jaki cheater? Nie no, żartuję, to nawet jajek nie ma.
Ale co, co ze spawnem? Ale co? Co?
No bo patrz, ile tu jest tych! Zobacz na nagraniu, ile tu było y, zwierząt.
Zwierząt. Ej no, owce terrorystki. Won.
Teraz, ja też chcę to zobaczyć.
Ale już wszystkie poubijaliśmy.
Teraz to.
<laughs> A wy chamy.
Co możesz.
Zobaczmy na...
Nie macie, nie macie litości do zwierząt, no.
Nie mam jedzenia. Jestem taki biedny.
Co ty, co ty, co, co ty tu robisz?
O, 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 private.
Tak bardzo ubogi. Wow, ile tam creeperów jest.
Gdzie?
Klipelów?
Creeperów.
Jakiś klipely?
Gdzie creep?
Ja też lubię klipely.
Gdzie masz? O Boże. O Boże.
Idź przytul ode mnie.
What the? O, chodź, chodź, czekaj.
Idź przytul.
No to ja...
Chodź, chodź, chodź. I obsrany kot.
No to ja idę właśnie.
Tararara, tara, tara, tara.
O, pod nami też jest.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tararara.
Ja nie mam miecza, rzuć mi miecz.
Ech, gdzie jesteś? Masz. Za tobą jest.
Ej, Amok, Amok,
Jest za tobą.
What the?
pamiętasz butelkę?
Chcę się przytulić.
What the?
Amok, pamiętasz butelkę?
Walnę go kilofem. A,
O.
Ej, co wy tu nie gadać, że tu macie creepera? Jak creeper tu...
nie, mamy, mamy zombiaka, ale już nie.
Ale one inteligentne.
Creeper tu walnie, to...
Wow, creeper za mną, weź go ktoś zabij, bo ja nie mam...
What the fuck, nie!
<laughs> Ty, tylko... One umieją latać? Bum.
Tak, umieją latać.
O pierdziele!
Ej, dlaczego tu się ich tyle spawnuje?
Jak się wystraszyłem.
Ty, szkie... szkielet we mnie strzela, ja mam pół serduszka. Zaraz zdednę i będzie po sprawie.
Ja mam dwa.
Co tu było?
Dobra, gdzie jest miecz? Idę. To...
Ej, co on tu rozpierdzielił?
Dupę. What the? No nie, nie, ja się chowam.
Ja też. Kurde!
Dawaj do domu. Spida.
Muszę wejść.
Dawaj spidarka. Tu, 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 tu.
I, z, i zgędzymy.
Sweet house! Sweet house! Czekaj. Nazwę to jeszcze ładnie. Poczekaj, przyniosę już wszystko. Broń mnie, chroń mnie.
No, o Jezu.
Kucu, jesteś moim kucem, to mnie chroń.
Już. Nie no, zabiję cię.
<laughs> Chroń mnie. Kurde, jestem kucem.
Co?
Jesteś kucem.
Garnij się.
<laughs>
Ej, creeper! Kurwa.
No what the fuck, mówię, żebyś mnie chronił, idioto.
No tak, ja nie ogarniam. <laughs>
Ty creeper do domu wszedł.
<laughs> No, tylko tam walnie, on cię zabije.
Nie, dobra.
Ja mam pół serduszka, na serio.
Patrzcie, jaką ładną ścianę walnę, walnęłem. Patrz, patrz. <laughs> Jaka ładna ściana.
Dobra.
Gdzie dzięki? Bardzo ładnie.
Akurat. Ty, dobra. Możemy powiedzieć, że z nami była Patusia.
Zamknij się.
<laughs> Patrz, patrz. Normalnie. Ty, ty jako też masz ten...
Ja i tak nie widzę tego skina, wiesz, bo ja sobie Minecrafta odinstalowałem.
Dobra, wejdziesz na mój kanał, zobaczysz.
Minecraft. Nie, zostaw to.
Patrz, ile jest.
Zostaw moją, moją piękną ścianę.
Nie, cicho to...
Zostaw.
Dobra, postawię ci drewno, drewno jest ładniejsze, o. Cieszysz się?
No, Drewno. Dawaj mi.
To jest, to jest boazeria.
Kurde.
<laughs>
Ty, czekaj. Węgiel.
Wungiel.
Patrz, ile owiec terrorystek.
Dlaczego na mnie strasz? Dlaczego obsrałeś cały pokój?
What the? What the fuck? What the?
Dlaczego one się tu spawnują?
What the? Ty, co im jest? One,
Nie lubią cię.
Co mają?
a, one od creeperów się.
Zakochały się.
Ej, kto tu rozleciał się?
Kurwa.
Aha, ile? Nie, ja też zaraz padnę. Jezu, ja się chowam w domu dzięki temu.
Jo! Gdzie jest? Gdzie jest? Ty, tepnij mnie szybko do ciebie.
Amok, jestem za tobą jakby co. Cześć.
Tepnij mnie szybko do ciebie.
Cześć, cześć.
Bo ja zaraz się, wiesz, ja zaraz zginę i będzie po sprawie.
Mnie też.
Ja już dawno zginęliście.
No wiem, ale tepnij mnie, bo jak ty zginiesz, to już <laughs> nie znajdziemy domu.
Ta, ja znam.
Wow.
Nie! Nie skakuj tu! Nie ma wyjścia.
No. Tędy chodź. Gdzie jesteś?
Nie, ja się muszę wylogować.
Utonąłeś.
I powiedz, jaki masz nick.
Kuczy.
Nexusety.
No. Wow,
<laughs>
Ej.
creeper!
Dobra.
Creeper! Creeper! Nie! Nie! Ała.
Ej, gościu, jaki masz nick? Napisz coś na czacie.
Dobra, czekaj. Ja tu idę. Ty, kurczaki się spawnują. Lol? Taki lak jest? Czemu ja nie mogę tych itemów zabrać?
Kuczys jeden, nie ma ciebie.
Jak to mnie nie ma, jak jestem?
Ty.
I jak mnie nie teleportniesz?
Widziałaś to?
Wow.
Widziałaś?
Uhuhu.
What the...
Okej, dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, bo ja jestem w przestrzeni kosmicznej.
Nasz house jest już wybudowany.
No to...
Zrobiliśmy w tym odcinku tylko to, że most wybudowaliśmy. <laughs>
No jak to? Jeszcze walnęliśmy ścianę z boazerii.
A no, no dokładnie.
Tak.
Jeszcze ściana, także jeżeli się podobało, walnij łapkę z kilkofałpkę i pamiętaj, żeby się zgłaszać w
Ło, dobra.
Amoko.
komentarzu, a ja wybiorę jedną
Nie łapkę, skillko fapkę, tylko ski skillow, Amoko, kuczyso <laughs>
kucową, kucową, kucową. <laughs>
Od dzisiaj kucową.
I, za I zapraszam na mój kanał, który jeszcze nie ma żadnych filmów. <laughs> Ty na speedhacku latasz.
Oraz zapraszam na kanał... Cicho, Amok! Oraz zapraszam na kanał Kuczy, ku, Kuca, zapraszam na kanał Kuca.
Jak to możliwe?
Link w opisie.
I Amo Game. LOL, wy na speedhacku latacie, albo ja mam taki tak
No okej, no to w takim razie żegnam moich kilku skromnych widzów i mój y, skromniutki kanał y, w, na pewno też y, per, moją perspektywę zna <laughs> moją perspektywę znajdziecie y, w, pod, pod opisem.
w skromniutkim opisie skromniutkiego skillka. <laughs>
W opisie. <laughs>
<laughs> Pod opisem.
Macie dildo. Dobra.
To się nie mówi te, teraz się nie mówi, teraz się nie mówi pod opisem, tylko się mówi w deskrypcji.
To ja się żegnam z moimi widzami.
O.
Nad opisem.
Tak, to jest tak bardziej, wiesz, tak bardziej popisowo w deskrypcji.
Profesjona- profesjonalnie.
I się nie mówi, nie subskrybujcie, tylko zostawcie łapkę w górę. A?
Hmm.
No dobra, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa pa.
Cześć.
Pa, pa!